Tak, to prawda, jechaliśmy na Śląsk z zamiarem wygrania tego meczu, jednakże w pierwszym moim starcie zostałem odwieziony do szpitala i to znacznie osłabiło naszą drużynę. Jednakże chłopacy walczyli bardzo dzielnie. Bodajże po 11 biegu dopiero <clears throat> zawodnicy ze Śląska uzyskali przewagę i stąd to 17 punktów, ale mam nadzieję, że w rewanżu jesteśmy w stanie odrobić to i punkt bonusowy zostanie w Gnieźnie. No, tak jak powiedziałem, po 11 biegu coś się załamało. Nie jestem w stanie tego opisać, bo nie byłem na meczu, bo zostałem odwieziony do szpitala i nie wiem, czy to braki kondycyjne wyszły, czy Śląsk naprawdę się przełamał i zaczął odrabiać straty.
Dobrze, wróćmy do twojego upadku. W którym biegu doznałeś kontuzji i jak to do tego doszło?
Był to bieg, pamiętam, był to bieg czwarty i po wyjściu jechałem trzeci i zostałem atakowany, atakowało mnie Bielica ze Świętochłowic i na ostatnim wyjściu z wirażu na czwartym okrążeniu upadłem, ponieważ zawodnik ze Świętochłowic chciał mi zapakować taką przysłowiowe nożyce i chciałem mu podjechać do krawężnika i upadłem, uderzyłem brodą o kierownicę i więcej już nie wystartowałem.
Pamiętasz w ogóle to? <laughs> Dobrze. Dostałeś kontuzji dość poważnej, jeżeli wylądowałeś w szpitalu. Co sędzia na to wszystko? No bo z tego co wiem, było dość kontrowersyjne sędziowanie.
Tak, sędzia nie popisał się w tym meczu. Tak jak mówię, jak mi koledzy mówili, z tego co te trzy pierwsze biegi też widziałem, to sędzia nie wiedział, co się dzieje za bardzo. A jeżeli chodzi o moje wykluczenie, no to sam się wykluczyłem, bo upadłem i sam sobie zaszkodziłem. Dzisiejszy skład Orła jest trochę eksperymentalny. Jak sam rywal wskazuje na to, jest to słabsza drużyna, to ze słabszych w naszej grupie. Ale mam nadzieję, że ci młodzi, młodzi chłopcy, którzy dzisiaj będą jeździli, mają szansę się pokazać i dobrze wypadną.
Czyli dzisiaj jedziesz?
Dzisiaj jadę, ale z rezerwy. W razie czego to będę dostępny.
Dziękuję za rozmowę.
Skąd my się wzięli? To wynikło z połączenia dwóch drużyn, Rybnickiej i Mikołowskiej. A startowaliśmy wcześniej tylko w lidze regionalnej, mieliśmy swoją ligę. No ale to są zawodnicy, co już jeździli i w lidze też ogólnopolskiej, i w regionalnej.
Czyli jeżeli chodzi o waszą drużynę, to w ogóle jest debiut.
Znaczy w lidze ogólnopolskiej tak. To znaczy no, my startujemy, no jeżdżimy, żeby... Znaczy po nauka, jak to się gada, bo to dopiero jest pierwszy sezon i staramy się wszędzie pokazać jak najlepszej strony, a jak wychodzi, tak wychodzi.
Dobrze, jak długo jeździsz w speedrowerze?
3 lata.
Super, a wcześniej w czym jeździłeś, w jakiej drużynie?
No, SPR.
Cały czas, dobrze. Drugi.
Krzysztof Ochlik.
Też w tej drużynie?
Śląsk Świętochłowice i Strażak Mikołów.
Jak długo jeździsz w speedrowerze?
Około 5 lat.
Super.
Jakub Jakubiak, około też 5 lat. Najpierw SPR Rybnik, potem Śląsk Świętochłowice, teraz Strażak Mikołów.
Tomasz Grzybek.
Jak długo jeździsz i w jakim klubie wcześniej?
11 lat.
O, to już prawie od dzieciństwa można powiedzieć.
W Świętochłowicach, w Mikołowie i teraz w tej drużynie.
Super!
Dominik Rzepka, jeżdżę już czwarty rok bodajże. Wcześniej startowałem w Strażaku Mikołów, a teraz SPR.
Mateusz Włosiński, jeżdżę 6 lat około, no i jeżdżę w SPR-ze Rybnik.
Z tobą już rozmawialiśmy, ale jeszcze się nam przedstaw dokładniej.
Szymon Komander, 16 sezon na torach, wychowanek Śląska Świętochłowice, a startował też w Strażaku Mikołów, a teraz w drużynie.
A teraz takie niedyskretne pytanie. Typowanie na dzisiejszy wynik. Jaki typujecie wynik dzisiejszego spotkania?
Korzystny dla nas.
O!
I gratulacje i życzę powodzenia. Dziękuję za rozmowę wam.
Proszę Państwa, witam wszystkich na dzisiejszych zawodach. Strażak Mikołów. Strażak Mikołów, to mi tam podpowiada Wigry Tarnów. To chyba po złości mi tu kolega, a ja specjalnie to złapałem. Witam wszystkich bardzo serdecznie. I za chwilę przedstawię tego klubu, zarazem kierownik dzisiejszych zawodów, pan Wojciech Dyberny, którego serdecznie witamy. I przedstawiam skład gości. Z numerem pierwszy Jakub Jakubiak. Z numerem drugim Mateusz Włosiński. Z numerem trzecim Krzysztof Ochlik. Z numerem czwartym
Nie.
Podpalaj się, nie podpalaj się! Nie podpalaj się, Eryk!
Domin, twoje, Domin! Dawaj, zaruba! Domin, nie tak szeroko, nie łatwo.
No jedź, jedź, jedź!
Na prowadzeniu w kasku białym Rzepka. Drugą pozycję utrzymuje Misior. Trzeci Jakubiak. Czwarty kolega Jankowski. Proszę Państwa, bieg pierwszy historia. W kasku białym Rzepka, drugi Misior.
Wyłącz.
Achmec.
Mamy tyle. Wyłącz.
Na prowadzeniu Paweł Kozłowski. Drugą pozycję Jakubiak.
No dawaj tam, Dawid. No tak jedź! Dobra, Wosik, spokojnie.
Proszę Państwa, wolno bieg przechodzi do historii. Pierwsze miejsce Paweł Kozłowski, drugie miejsce Jakubiak J, trzecie miejsce Wosiński i na czwartej Orzeł Gniezno Szymański wybiera.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jedzie dopiero.
Na pierwszym miejscu Szymański, drugą pozycję utrzymuje z numerem trzecim Ochlik, czwarty wybiera, trzeci wybiera, przepraszam najmocniej, i czwartą pozycję pilnuje bardzo mocno zawodnik z numerem 4 Grzybek. Bieg do historii.
Coś przeskoczyło na starcie.
Proszę Państwa, wynik meczu.
Zaruba, jedziesz, ściska teraz i zepchaj już! Już Zaruba, goń! Jedź, Zaruba!
Jedź, jedź, jedź!
Na pierwszym miejscu Nowak, drugi Komander, trzeci Rzepka i czwarty Jankowski. Wejdzie Pierwszy Nowak, drugi Komander, trzeci Rzepka, czwarty Jankowski. Może przypomnę prośbę pana sędziego przy wydawaniu komend proszę i publiczność, i zawodników o zachowanie ciszy. Dziękuję.
Balon, Heniu!
Marcin, pójdź! Pogoń, pogoń! Jesteśmy czerwony! Nie zwalniaj tak!
Nie tak szeroko, Eryk! Jedź, Krzysiek, jedź! Jedź!
Dobra, trzech, kręć.
Dawaj sam! Ja jestem! Dobrze! Uciekaj!
Pogoń! Spokojnie, Krzysiek. Przygotuj się tak, Krzysiek, przygotuj Spróbuj wielką mało, Krzysiek, wielką mało.
Dobrze.
Dobra, Krzysiek, spokojnie, spokojnie. Jedź, Marcin! Dobra, jedź już, Krzysiek, nie zwalnij. Teraz już nie kombinuj.
Jedź, Marcin!
Do końca. Dobrze.
Pierwsze miejsce Ochlik, drugie miejsce Eryk Misior.
Paweł. Paweł.
Daj szara, dobrze.
Dawaj, Simon!
Chyba coś trzyma. W kadrze mieć. Pierwszą trójkę mieć zawsze w kadrze, zawsze to są najważniejsze. Dawaj, w kadrze.